Od strony pasażera sobie podejdź. Wadziuś, od strony pasażera. Będzie ci wygodniej. Są tu klucze? Są. Dobra. Wyjmuj, stary, teraz yy, tego, tego plaka, chociaż chyba... Zobacz, Władek, czy ja ci tutaj nie zostawiałem plaka. Jest jeden plak, zobacz. Leży. To daj mi te klucze. Ja je będę miał tutaj. <clears throat> Tak jest, gościu.
Pełne.
No. A, ziomeczku, tak czy siak otwórz mi proszę cię garaż, bo mi będzie potrzebne to pudło z tymi kosmetykami do samochodu, żebyśmy wzięli...
Ja ci dawałem klucze?
Tak, żebyśmy wzięli te kosmetyki do, do skóry. To może nimi dach tutaj zabezpieczymy. Dobra? Alright? A tu się zaraz będzie odbywał poważny detailing w wykonaniu Władysława.
No to ja mam.
Dobrze. Okej.
Proszę klucza. Jest już otworzony.
Dzięki, stary. Dobrze. To teraz, stary, staraj się psikać tutaj, dobra, po oponach, a nie po felgach. A później jak skończysz, to będziemy musieli jeszcze raz to przetrzeć. Bo tam pewnie coś ci się psiknie. Nie przejmuj się, dawaj, do dzieła. No. Mocno. Uuu. Dobra, Wadziuś. Ciężko chyba, nie? Dobra, to może ja to zrobię.
Mhm.
Tak, a później ty będziesz mi pomagał na koniec? Dobra, to ja to zrobię.
Będę ci pomagał z dachem.
Okej, o właśnie. Władek, wejdź do garażu. Zapal sobie tam światło, jak dasz radę. I spróbuj znaleźć kosmetyki, którymi się czyści tapicerkę skórzaną. Dobra? Spróbuj ty znaleźć, no. A ja ci zaraz pomogę w razie czego, ok? Dobra, Wadzio, dawaj. Super, dokładnie, dokładnie, no, ekstra. Ale impregnujesz dach, Władek. No super. Spójrz na mnie, Wadzio. Czadowo. Dobra, ja ci tutaj jeszcze dopsikam. Dawaj, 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 rozcieraj, dobrze. Mhm, świetnie. Dawaj, dawaj, rozcieraj. Ekstra. Super, dobra. Tu ci jeszcze psiknę, Wadzio. No, dawaj, dawaj, dawaj. Wcieramy, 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 no. Tu możesz jeszcze raz. Tam do środka, do wewnątrz wiedź paluchem. O, tam nisko, no, nisko, nisko. Tak, tak, tak. Tutaj, tutaj, dawaj. Tam w środku, na dole, no.
Dobra. Super. Tutaj sięgniesz?
Tak.
To dawaj. Dobrze wcieraj, dobrze wcieraj. Dobra. I to na górze to ja już zrobię, dobra? Dach odżył, proszę Państwa. Szkoda, że nie zrobiliśmy takiego testu pół na pół, jak to robią poważni detailerzy. Ale my nie jesteśmy poważnymi detailerami. Użyliśmy do tego, e, użyliśmy do tego Enzo Coatings Leather Shield. To jest profesjonalny preparat, proszę Państwa, który można szczerze polecić, bo zobaczcie, co zrobił z tym dachem. Jednolita, czarna powierzchnia. Czekajcie, bo tutaj tego aż tak nie widać. Spójrzcie, jak to pięknie wygląda z tym czerwonym kolorem. No bomba. O. Ładny dach, Klara?
Panie pilocie, dziura w samolocie.
Jeszcze taką foteczkę zrobimy, proszę bardzo.
Patrz, tutaj ci kładę.
Nie, nie, Władziuś, nie, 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 nie. Mm, włóż mi, Władek, te, te klucze. Nie. E, czekaj, do tylnej kieszeni mi włóż, dobra?
Dobra.
Bo nie chcę tego zamknąć.
Proszę.
Są w tylnej?
Jeszcze przemocnię.
Tak?
O, dobra.
Dobra, mamy to. No to gitarka. Enzo Coatings idziemy odnieść. Oprócz dachu jeszcze, proszę Państwa, dokonały się kolejne modyfikacje. Mianowicie tutaj obrandowanie w postaci naklejki Motokronika. Tutaj jeszcze Mazda Michalczyk. Ożarów Mazowiecki. Tam była, zdaje się, serwisowana, kiedy była u poprzedniego właściciela. Mazda Zoom Zoom. Do końca nie wiem, co to znaczy, ale już to gdzieś widziałem. Muszę sprawdzić, czy trzeba to usuwać, czy nie. Do końca nie jestem przekonany, czy te naklejki tutaj dobrze siadły, ale na razie siedzą. I na razie tu zostaną. Więc Motokronika, proszę Państwa, prawdopodobnie po trzech latach chyba już nic nie robienia wraca. Jeśli mielibyście ochotę zaprezentować swoje auto na tym kanale, to zapraszam, zapraszam serdecznie. Dajcie znać, napiszcie do mnie na Facebooku, ewentualnie, e, ewentualnie napiszcie es em es a na numer pięćset dwa sześćset sześćdziesiąt cztery dziewięćset jeden.
Na dzisiaj chyba koniec. Więc Mazda wraca na swoje tymcza- tymczasowe miejsce. O, właśnie tutaj ten alarm z tym czułym pilotem. Dobra. Postraszył, ale już sytuacja opanowana. Hej, Kryśka!
Siema.
Siema, co tam?
Możemy się przejechać bez dachu?
Nie, Kryśka, dzisiaj, dzisiaj nie, bo zaraz idziemy do domu. Ty sobie załóż kaptur, dobra?
Nie mam.
Albo zapnij tą kurtkę. Nie jest ci zimno?
Nie.
No, może zapnij tą kurtkę lepiej. Dobra.
Już jest naklejka motokroniki.
No pewnie, motokronika wraca w tym roku. Więcej będziemy nagrywać. Dobra. Jest ok. Szybki po kraunie. Nagle zaczęły lepiej pracować, więc tam pewnie przesmarowaliśmy co nieco. Dobra. Co ja tutaj potrzebuję? Chyba nic. Na chwilę obecną ładowarka to w nim zostaje. Okej. Jak znam życie, to jutro Mazda znowu wyjedzie. Naprawdę, turbo autko.